Witam. W dzisiejszym poradniku ogrodowym wybrałem roślinę chaber bławatek. Jeśli spodoba Ci się odcinek, daj łapkę w górę oraz subskrybuj kanał. Kliknij też w dzwoneczek, by być na bieżąco z wydarzeniami. Zapraszam do oglądania. Chaber, Centaurea, jest to rodzaj roślin z rodziny astrowatych, liczący około 500 gatunków, rosnących głównie w Europie i na obszarze śródziemnomorskim. Kilka gatunków pochodzi z Azji, Australii i Ameryki Północnej. Nazwa rodzaju pochodzi od Hipokratesa. W Polsce najbardziej popularny jest chaber bławatek. Występuje w Europie oraz na Syberii Zachodniej. W naszym kraju uznawany jest za chwast polny. Jest to roślina zielna słabo ulistniona. Łodyga prosta, cienka, liście drobne, skretoległe. Kwiaty koloru niebieskiego wyrastają na szczycie pędów. Kwitnie od maja do września. Roślina ozdobna, stosowana na kwiat cięty i rabaty. Jest też rośliną miododajną. Ma też wielolakie zastosowanie w lecznictwie i kosmetyce. Chaber bławatek nie wymaga żadnych szczególnych warunków do rozwoju, jest również niezwykle prosty w uprawie. Najczęściej spotykany jest w polu rosnący w zbożu, a także miedzach, rowach, nieużytkach.